Piłkarzy, gospodarzy i gości. Mówisz o tym, że powoli kończymy, bo oczywiście otwieramy rundę rewanżową. szesnaście Poczobut, siedem Wega, dwadzieścia sześć Gnaase, dziewiętnaście Wasil, siedemnaście Dadok i z numerem dziewiątym Zjawiński. Mariusz Pawlak ma kilka kłopotów, brakuje mu. Dalej Misiak z czwórką, Dębek trzy, Flis sześć, Kołodziejski dwadzieścia sześć, Dzięcioł trzydzieści jeden, Drąg dziesięć, Zielonka dziewięćdziesiąt pięć, Famulak jedenaście, siedem, Szuprytowski tabeli, co jest z perspektywy Pogoni Siedlce z pewnością osiągnięciem. Łukasz Kuźma, doświadczony już na poziomie Betclic pierwszej ligi, ale także Ekstraklasy arbiter, dał sygnał do rozpoczęcia tego meczu. Zaczyna od faulu Cissé, on oczywiście nie był podstawowym wyborem w tych rozgrywkach, ale teraz fatalne zagranie Poczobuta i czy wykorzystają to goście? Demianiuk, wraca Polonia Warszawa, Demianiuk z piłką, łatwo mija Cissé, Demianiuk już w polu karnym, Demianiuk odegranie, szansa kapitalna na gola dla gości i, i nie mamy trafienia, tylko słupek. Famulak przygotował sobie pozycję w dwudziestej siódmej minucie. Wyda
Właśnie już chwaliliśmy w tym sezonie wielokroć Pogoń za naprawdę wykorzystanie tych kontrataków. Tutaj świetnie jeden na jeden Demianiuk bardzo łatwo, za łatwo Cissé sobie poradził. Tutaj wydawało się, że takim no, lepszym, lepszą decyzją jest pójście do lewej nogi Famulaka.
Poczobut, dośrodkowanie, Lemanowicz zostaje między słupkami, Zbruk wybija i Lemanowicz właśnie z pierwszą interwencją po mocnym strzale doskonale wybija piłkę bramkarz Pogoni Siedlce. Famulak przeszkadza Dadokowi. Popatrzmy raz jeszcze. Zbruk wybija i mocny strzał Janasika.
Dobra decyzja. Przy piłce akurat muszą szukać, no, unikać przewagi liczebnej przeciwnika, tak, za wszelką cenę.
Zobaczmy, dobre to zagranie. Wasil był w polu karnym. Przepchnęli się prawą stroną boiska poloniści. Dadok.
Rośnie ta przewaga, widzimy w tej końcówce pierwszej połowy. Tutaj domagałem się zagrania ręką Kołodziejskiego, chociaż mam wątpliwości, pewnie za chwilę może...
W pierwszej połowie zadają gospodarze. Widzimy raz jeszcze okoliczności przyznania. I będzie tę sytuację oglądał Łukasz Kuźma, a to uprawdopodabnia nam podyktowanie jedenastki dla czarnych koszul.
O, widzimy, ta ręka jest rzeczywiście odsunięta, jakby zgięta w łokciu.
To jest kwestia, która może decydować.
Natomiast pytanie, czy tam wcześniej przy tym kopnięciu, czy...
Czy był kontakt z inną częścią ciała, czy tam
Reakcja polonistów była natychmiastowa, ale też dziwić nie może. Pytanie, czy ich były kolega klubowy, o, tu widzimy raz jeszcze, czy było tam, czy był to kontakt bezpośredni.
takie...
No i już poznajemy decyzję Łukasza Kuźmy i zespołu sędziowskiego. W czterdziestej czwartej minucie Polonia Warszawa dostaje rzut karny
Tak, w pierwszej, w pierwszej chwili miałem wrażenie, że ta piłka jakby zmieniła właśnie tor lotu, odbiła się od nogi i dopiero trafiła w rękę.
dla losów spotkania. Zjawiński jeden do zera, bardzo pewnie wykonana jedenastka. Polonia Warszawa w końcówce czasu podstawowego wychodzi na prowadzenie z Pogonią Siedlce. Dopiero osiemnasty gol stracony w sezonie przez zespół. I koniec pierwszej połowy. Polonia jeden, Pogoń Siedlce zero w takim typowym meczu walki. czterdziesta piąta minuta, rzut karny Zjawińskiego rozdziela na razie drużynę Mariusza Pawlaka i Adama Noconia, ale tak, ma, mamy przerwę zimową, <laughs> runda się kończy, sezon jest przerwany na, na ten czas zimowy, a Polonia ma serię zwycięstw.
Się kończy, tak, runda się kończy.
Zobaczymy. czterdziesta piąta minuta, Łukasz Zjawiński to na razie człowiek, który rozdzielił Polonię. Do przodu mamy Zjawińskiego, który odgrywa Dadokowi. Dadok wchodzi w pole karne, może być groźnie. Dadok ma miejsce, ma przestrzeń i czy Polonia będzie w stanie zakończyć akcję Gnaase dwa zero? pięćdziesiąta pierwsza minuta, znalazł przestrzeń Robert Dadok, idealnie w nią wbiegł, pasywnie drużyna Pogoni Siedlce, bez asysty. Wasin przy Szuprytowskim jednak dał dośrodkować Drąg, ależ tam było ryzyka. Dzięcioł z dystansu Kuchta! No i zagotowało się. Jeszcze Misiak, jeszcze ostatnia akcja zespołu trenera Noconia. Koniec spotkania. Polonia Warszawa pokonuje Pogoń Siedlce dwa do zera. Sumienny mecz zamknięty do, do czasu rzutu karnego Łukasza Zjawińskiego.